Jak naturalnie szybko zapuścić brodę? Chcesz szybciej zapuścić brodę bez żadnych leków lub suplementów? Właśnie trafiłeś we właściwe miejsce. Zapuszczanie pełnej, wspaniałej brody może być prawdziwym wyczynem. Nawet w przypadku mężczyzn, którzy mają naturalnie gęste włosy, niektórzy nadal cierpią z powodu braku pełnej, gęstej brody. Niemniej jednak podbródek do góry. Możliwe jest szybkie i naturalne zapuszczenie brody. Ale jest pewien haczyk. Wymaga to pewnego zaangażowania z twojej strony. Podczas zapuszczania brody należy również wziąć pod uwagę wiele czynników, takich jak dieta i ćwiczenia, o których będziemy mówić dalej, więc oglądaj do końca. Numer 1. Dieta i produkty wspomagające zapuszczanie brody. Zapytaj swojego barbera, a on doradzi Ci przestrzeganie dobrze zbilansowanej diety, aby zoptymalizować wzrost brody. Niektóre witaminy, takie jak witamina D, mogą pomóc mieszkom włosowym, które już przestały rosnąć, ponownie stać się aktywnymi. Dobrymi źródłami witaminy D są jajka i ryby. Witaminy z grupy B, w tym B12 i biotyna, są również powiązane z porostem włosów. W związku z tym rozważ spożycie większej ilości mięsa, chleba pełnoziarnistego, orzechów i nabiału. Pokarmy bogate w białko są również pomocne we wspomaganiu wzrostu brody, więc pamiętaj, aby jeść więcej z nich, takich jak ryby, wołowina i kurczak. Numer 2. Ćwiczenia. Zdrowy tryb życia jest korzystny dla Twojego ciała, umysłu i brody. Brody zwykle rosną szybciej, gdy jesteś zrelaksowany. W związku z tym, aby utrzymać ten zdrowy fizyczny i psychiczny stan umysłu, upewnij się, że ćwiczysz raz dziennie. Możesz iść na spacer, uczęszczać na zajęcia jogi, pływać lub robić cokolwiek, co angażuje Twoje ciało. Możesz również rozważyć wykonanie treningu interwałowego o wysokiej intensywności, ponieważ może to zwiększyć poziom testosteronu, co z kolei sprzyja wzrostowi włosów. Numer 3. Jakość snu. Niewystarczający sen lub słaba jakość snu są powiązane z redukcją testosteronu, który organizm naturalnie wytwarza. Oznacza to również, że będzie mniej DHT dla receptorów na brodzie, co prowadzi do wolniejszego wzrostu brody. Ponadto brak snu może prowadzić do stresu, który następnie wpływa na poziom hormonów, a co za tym idzie na wzrost brody. Numer 4. Nawilż brodę. Utrzymuj skórę i zarost w czystości i nawilżeniu, aby uzyskać pełniejszą brodę. Dodatkowo pomaga to przyspieszyć proces wzrostu brody. Olejek do brody z naturalnymi składnikami może również utrzymać nawilżenie zarostu. Może to również powstrzymać podrażnienie i suchość. Użyj delikatnego płynu do mycia twarzy lub naturalnego mydła. Następnie po kąpieli zwilż twarz olejkiem lub balsamem.
Olejek rycynowy jest świetnym składnikiem maksymalizującym wzrost włosów, dlatego warto poszukać produktu, który to ma. Numer 5. Nie dla palenia. Czy palisz papierosy? Jeśli tak, możesz rozważyć rzucenie tego nałogu. Okazuje się, że palenie ma związek z wypadaniem włosów. Dzieje się tak, ponieważ wiele substancji chemicznych zawartych w tytoniu może rozpalać i powodować uszkodzenie DNA naczyń krwionośnych, które odżywiają mieszki włosowe. Jeśli nie możesz całkowicie rzucić palenia, zmniejsz przynajmniej ilość wypalanych papierosów. Dzięki temu twoja broda będzie zdrowsza i szybsza, ponieważ będzie mniej uszkodzeń i stanów zapalnych. Co myślisz o tych naturalnych sposobach? Skomentuj swoje przemyślenia poniżej. Nie zapomnij również o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.